Partnerem kanału jest CHRONEO.PL, miejsce, gdzie kupisz od ręki nowe i używane zegarki Rolex, Omega, Cartier z gwarancją autentyczności. Cześć, oto Nomos Club Neomatik Sport WorldTimer, chyba tak jego nazwa brzmi w pełni. Zegarek, który pokazywałem już Wam przynajmniej dwukrotnie. Wspominałem o nim w podsumowaniu targów Watches and Wonders i w tym podsumowaniu nazwałem go chyba jedną z najciekawszych premier tamtych targów. Ponadto w mojej polecajce zegarków w przedziale 15-20 tysięcy złotych wymieniłem tak warunkowo ten zegarek jako propozycję w tym budżecie, która jeszcze nie została zweryfikowana, ale już wydaje mi się, że będzie odpowiednim wyborem dla kogoś szukającego zegarka właśnie w tych pieniądzach. Więc jak widzicie, moje oczekiwania wobec tego zegarka były naprawdę wysokie. Zachwycił mnie na takim pierwszym spotkaniu. Na targach Watches and Wonders bardzo dużo czasu mu poświęciłem, przymierzając wszystkie jego wersje kolorystyczne i nie mogąc się wręcz nacieszyć jego widokiem. Ale często jest tak, że ten pierwszy zachwyt szybko pryska i weryfikacja, która przychodzi, gdy zaczynamy zegarek faktycznie nosić, okazuje się bolesna. Ale nie w tym wypadku. Ten Nomos zdał egzamin weryfikacji na nadgarstku wręcz wzorowo. I ta moja nominacja do najciekawszej premiery targów Watches and Wonders była w pełni zasłużona. I dzisiaj w tej polecajce od 15 do 20 tysięcy złotych nie umieściłbym go w bonusach, w takiej warunkowej kategorii, a na liście głównej. Bo zegarek ten zasługuje na wszystkie pochwały, jakie w jego stronę powiedziano. Trochę nawet nie pasuje już do dzisiejszego rynku, prezentując się jako deal zbyt dobry, by był prawdziwy. Spójrzmy na fakty. Mamy tutaj zupełnie nowy mechanizm in-house, będący jednocześnie najcieńszym automatycznym mechanizmem na rynku z komplikacją Worldtimera. Koperta z linii sportowej Nomosa, tej najbardziej normalnej, zjadliwej dla ludzi, niekoniecznie ceniących klasyczne kształty kopert, choćby z linii Tangente. 100 metrów wodoszczelności, 40 mm średnicy, poniżej 10 mm grubości, normalne lug to lug 48 mm, bo jest to coś, czym zegarki Nomosa zawsze wyróżniały się in minus. Wcześniej miałem 40 mm Nomosa, on miał ponad 51 mm lug to lug, więc tutaj ta normalizacja wyszła na pewno na plus. No i cena poniżej 4000 euro. Do samego zegarka jeszcze wrócę, ale korzystając z okazji, że to jest pierwsze wystąpienie zegarka Nomosa na moim kanale, chciałbym trochę przyjrzeć się samej marce i nieco o niej opowiedzieć. A jest to marka troszeczkę dziwna, przynajmniej z perspektywy polskiego entuzjasty. I zaobserwowałem to Po sobie, jak i również po innych ludziach wchodzących w to hobby. Nomos nie jest propozycją, którą ktokolwiek weźmie pod uwagę, szukając swojego pierwszego zegarka. W oczach takiego świeżaka, który szuka w swoim pierwszym, droższym czasomierzu trochę jednak krzykliwości, trochę tego, by przemawiał sobą, swoją jakością, a także rozpoznawalnym logo, no nie ma czego ukrywać. A Nomos jawi się jako taki trochę bardziej ekscentryczny wybór. Zegarek dla ludzi o nieco już ugruntowanym guście, dla ludzi, którzy już posiadają jakieś zegarki. To jest zegarek często wybierany jako któryś zegarek w kolekcji. Nie jest to propozycja na taki pierwszy wybór i wielu ludzi, nawet już trochę tkwiących w hobby zegarkowym, Nomosa nawet zbytnio nie kojarzy. A przynajmniej ja to tak widzę. Nomos to jest po prostu taka alternatywa na drugi, trzeci, piąty zegarek dla ludzi o dość specyficznym guście. I to wszystko razem sumując, niesamowicie imponującym wydaje się fakt, że Nomos jest największą niemiecką marką zegarkową, marką, która sprzedaje najwięcej zegarków. Nie Lange, nie Sinn, nie jakieś wybory budżetowe pokroju Junghansa czy nawet Zeppelina. To właśnie Nomos sprzedaje najwięcej zegarków, robiąc przy tym 95% wszystkiego, co wchodzi w skład zegarka, własnym nakładem. I uważam, że jest to wręcz fascynujące, tak samo zresztą jak cała ich historia. Bo Nomos to dość młoda marka pochodząca oczywiście z niemieckiego miasta Glashütte. Miasto to kojarzy się też z markami takimi jak Lange czy Glashütte Original, ale to właśnie Nomos był pierwszym przedsięwzięciem na tej ziemi po zjednoczeniu Niemiec. Został założony zaledwie 2 miesiące po upadku muru berlińskiego. Byli zatem pionierami tego nurtu odradzania się niemieckiego zegarmistrzostwa, ale także jedną z pierwszych marek, która weszła bezpośrednio w świeżo odradzające się zainteresowanie mechanicznymi zegarkami w klasycznej formie. Bo w tej kwestii również postanowili wyznaczać własną ścieżkę zamiast podążać za obowiązującymi trendami. I od początku stawiali na estetykę czerpiącą z Bauhausu i przedwojennego modernizmu oraz na zegarki napędzane manualnymi werkami, co na tle krajobrazu rynkowego początku lat 90. było zapewne bardzo odważnym krokiem. Szybko też zaczęli modyfikować i wykańczać we własnym zakresie mechanizmy ETA 7001, na których bazowały ich zegarki, co w kolejnych latach zaowocowało powstaniem własnych werków, luźno bazujących na konstrukcjach ETY, ale produkowanych już w Glashütte.
Nawet elementy wychwytu początkowo sprowadzane ze Szwajcarii ostatecznie również zaczęli produkować u siebie. Warto też nadmienić, że Nomos bardzo przyczynili się do ochrony regionalnego oznaczenia Glashütte, stosowanego przez producentów z tego regionu. Już w 1991 roku musieli udowadniać, że to oznaczenie na tarczach ich zegarków nie wprowadza w błąd klienta, dowodząc przed sądem, że znaczna część tych czasomierzy faktycznie powstaje w tym mieście. Później sami stali się obrońcą tego oznaczenia, między innymi wytaczając proces marce Miele za nadużywanie tego znaku, podczas gdy ich zegarki były produkowane gdzie indziej. I te wszystkie wydarzenia przyczyniły się pośrednio lub też bezpośrednio do sprecyzowania przepisów określających, jakie zegarki mogą nosić nazwę miejscowości Glashütte na tarczy, wymagając, by przynajmniej połowa istotnych elementów procesów produkcyjnych odbywała się na miejscu. Jak widzicie, można tutaj zauważyć pewną analogię do walki, którą my sami toczymy o prawdziwość, o uczciwość oznaczania Made in Poland na tarczach. Niemcy mieli podobny problem, co prawda bardziej regionalny, ale przykład Nomosa, który co prawda nie był jakimś spektakularnym, szybkim procesem, trwał kilkanaście lat, Nomosa i ogólnie oznaczenia Glashütte na tarczach zegarków pokazuje, że warto mieć nadzieję, że coś się kiedyś zmieni, że zostanie to uregulowane. No i takiej nadziei będę się trzymał również w przypadku Made in Poland. Wracając do marki, to cała ta droga od odważnej wizji do pozycji lidera w Niemczech odbyła się przy zachowaniu pełnej niezależności. Jednocześnie cały czas oferując klientowi zegarki z bardzo dobrym stosunkiem jakości do ceny. No, działali tak jak rozsądnie prowadzony startup, reinwestując środki w ciągły rozwój, który był też wyraźnie dostrzegalny. I nawet ja, obserwując ich na przestrzeni ostatnich 8 lat, nadal ten progres widzę. Nie muszą mi tego komunikować w reklamach. Zresztą za Nomosem nigdy nie stała jakaś rozbujana machina marketingowa. Tylko produkty same w sobie, ciągle ulepszane, ciągle dostarczające więcej wartości, o konsekwentnej estetyce bez oglądania się na trendy, co też przecież łatwe nie jest. I ja to niesamowicie szanuję, to, że nigdy za tymi trendami nie gonili. Nawet gdy weszli w sportowe zegarki, to nadal robiąc je po swojemu. W czasach takiej absolutnej gorączki na divery, czy później na zegarki na zintegrowanej bransolecie, u Nomosa próżno było tego szukać. I ta konsekwencja buduje wiarygodność. A wąska specjalizacja i niezabieganie o każdego możliwego klienta wyraźnie odróżnia Nomosa od reszty, robiąc z nich króla w swojej własnej niszy, w której nie muszą z nikim rywalizować i dla producenta zegarków jest to chyba wymarzone miejsce do bycia.
Prezentowany dzisiaj WorldTimer jest zegarkiem należącym do linii Club w świecie Nomosa najbardziej sportowej. Oparty jest o własny mechanizm będący nieco odchudzoną wersją Werka, który w portfolio marki był dostępny w zegarku Zurich. Takim bardziej klasycznym w swoim designie, opartym o kopertę linii Orion. Co jednak ciekawe, CLUB WORLDTIMER, mimo nowszego, cieńszego mechanizmu i znacznie podwyższonej wodoszczelności, tutaj 100 metrów, wcześniej 30 metrów, jest zegarkiem tańszym. I być może tak z czystej kalkulacji wynika, że produkcja Club jest tańsza niż produkcja Zuricha, ten mechanizm jest nieco mniej ozdobiony, może te wszystkie procesy są po prostu łatwiejsze, ale chyba wszyscy mamy świadomość, że dla każdej innej marki zaprezentowanie nowego, nieco ulepszonego mechanizmu byłoby pretekstem do spozycjonowania tego zegarka nieco wyżej na drabince cenowej w portfolio marki. I to jest kolejna rzecz, która imponuje mi w Nomosie. A jeśli zaś chodzi o funkcjonalność, to tutaj nazwa WorldTimer może być nieco myląca. Przyjęło się, że za taki zegarek uważać ten, który pozwala na odczytanie godziny w 24 strefach czasowych naraz. Działanie Nomosa natomiast przypomina bardziej komplikację Geographic od JLC, będącą czymś pomiędzy klasycznym WorldTimerem a zegarkiem GMT. Tutaj również odczytujemy dwie strefy czasowe, choć troszeczkę inaczej niż w JLC. Na subtarczy na godzinie trzeciej mamy czas domowy, pokazany w wersji 24-godzinowej. I ten czas jest stale przypisany do jednej konkretnej strefy. Zmienić ją możemy wykorzystując ukrytego pushera na godzinie 8, co jest całkiem sprytnym rozwiązaniem. Natomiast główne wskazanie czasu możemy zmieniać przyciskiem na godzinie drugiej, popychając strefę czasową o jedną do przodu. Działa to wszystko bardzo fajnie, mechanicznie, bez zarzutów, znacznie przyjemniej niż we wspomnianym JLC, ale z takiego czysto funkcjonalnego punktu widzenia jest to zegarek dla podróżujących, nie dla śledzących inne strefy czasowe i należy o tym pamiętać, to nie jest typowy WorldTimer, co dla mnie akurat jest jego plusem. A egzemplarz, który otrzymałem do recenzji, należy do limitowanej edycji obejmującej tylko 175 sztuk, nad czym ja bardzo ubolewam. Chętnie bym go od Nomosa odkupił, niestety na to zgody nie wyrażają. Regularnie dostępne modele mają tarczę ze szlifem słonecznym, która w mojej opinii zabiera mu trochę takiego sportowego vibe'u. Zegarek jest dostępny na paskach oraz przeokropnej bransolecie, które nawet nie raczyłem odpakować. Jest to jeden z nielicznych elementów oferty Nomosa, którego ja totalnie nie rozumiem. Nie dość, że nie ma za grosz oryginalności, jej wykonanie jest mocno średnie, to jest wyposażona w najgorsze możliwe zapięcie, które nie pasuje absolutnie do niczego w tym pakiecie. Na szczęście zegarek jest prawdziwym strap monsterem i dobrze mu niemal na wszystkich paskach, jakie do niego dobrałem. Zdecydowanie Polecam zaoszczędzić kilka groszy, jeśli chcielibyście go kupować i nie wybierać bransolety. No dobra, ale gdzie tu haczyk? Bo to wszystko sumując wydaje się trochę zbyt dobre, by było prawdziwe, tak jak już Wam wspomniałem na wstępie. Haczyka tak de facto nie ma. Jest za to kilka decyzji takich projektowo-produkcyjnych, mających na celu maksymalne uproszczenie tego wszystkiego, co koniec końców skutkuje ceną znacznie bardziej atrakcyjną niż produkty konkurencji. Co więcej, wszystkie te zabiegi są niejako wpisane w design zegarków, więc to wszystko tutaj naprawdę się zgrywa. Chodzi o to, że zegarki Nomosa są wykonane tak, by oglądającemu je użytkownikowi dostarczyć doświadczenie satysfakcjonujące, spójnie komponując ten minimalizm projektu z minimalizmem wykonania. W kwestii zastosowanych metod obróbki, czy to na kopercie, czy na mechanizmie, postawiono na najprostsze rozwiązania, absolutne zero udziwnień, zero skomplikowania, ale nadal dowożąc estetycznie przyjemny obrazek. Koperta jest w całości polerowana, bez udziwnień, bez skomplikowań, a geometria tych płaszczyzn została dobrana w taki sposób, by jakość polerek nie rzucała się w oczy. Właściwie to nawet ciężko to dostrzec. To, że nie jest to obróbka, która zasługiwałaby na pochwały, w której możemy się przejrzeć bez zniekształceń, jest wręcz dość nijako wykonane. To samo jest z mechanizmem. Dla oka wygląda po prostu dobrze. Jest czymś estetycznie odświeżającym w tym budżecie, ale tu znowu za tę estetykę głównie odpowiada świetnie dobrany projekt z wykorzystaniem prostej dekoracji, ale zachowaniem wystarczającego kontrastu wizualnego pomiędzy zdobieniem płyty głównej, nieco drobniejszym wzorem na wahniku, a kamieniami i niebieszczonymi śrubami. Sumując to wszystko, mamy obraz bardzo ładnego mechanizmu, wyglądającego po prostu imponująco. Ale nie znajdziecie tutaj śladu ludzkiej ręki, czy nawet symulowania tego śladu, symulowania takiej pracy pewnymi sztuczkami. Jest prosto, minimalistycznie, ale bardzo schludnie. I myślę też, że dużą rolę odegrała tutaj pewna powściągliwość. W podobnym standardzie ozdobione są bowiem mechanizmy Omegi, ale Szwajcarzy postawili na efekciarstwo. Nieco przedobrzyli w moich oczach, przez co trochę bardziej w oczy rzucają się niedostatki i brak tego ludzkiego czynnika. A u Nomosa projekt wydaje się po prostu lepiej dopasowany do metody. A na koniec tarcza i tutaj również mamy najprostsze możliwe rozwiązania, ale coś, co gdzie indziej nazwalibyśmy tarczą płaską, czy wręcz wykonaną leniwie, tutaj wpisuje się w DNA całego projektu. I ja właściwie nie wyobrażam sobie, by wsadzić tutaj coś efekciarskiego. Zrujnowałoby to projekt. Zegarek przestałby być Nomosem. I to jest właśnie siła konsekwencji w budowaniu języka projektowego, trzymaniu się jednej niszy.
Nomosowi udało się wyrwać z takich standardowych ram, w których porównujemy zegarki. Grają we własnej lidze, w której detale w wykonaniu, jakie gdzie indziej mogłyby odegrać kluczową rolę przy wyborze zegarka, tutaj nie mają większego znaczenia, bo Niemcom udało się tak mocno zaakcentować wszystko, co robią dobrze, że reszta przestaje mieć znaczenie. I to też nie jest tak, nie zrozumcie mnie źle, że jakość wykonania tego zegarka jest słaba. Ona po prostu nie jest na tyle dobra, by ją chwalić. Jest taka, że w przypadku innych zegarków mogłaby się przyczynić do tego, że odbiór zegarka byłby negatywny. Niemniej w wypadku Nomosa to wszystko spina się spójnie z całym designem, z całą marką, z tym, jak Nomos jest postrzegany i widziany. I za to w mojej opinii uważam, że należą się brawa. Tutaj nie ma efekciarstwa, nie ma oszukiwania oka jakimiś sztuczkami. Tu jest świetnie dostarczony pakiet skrojony dokładnie pod ten zegarek. I tak samo widzę inne czasomierze Nomosa. I mimo tego, że w ostatnich latach marka dość mocno zaczęła celować w zegarki z naszej perspektywy powyżej 10 tysięcy złotych, czyli powyżej jakiejś takiej magicznej bariery, a jeszcze x lat temu operowali w budżetach znacznie poniżej tych 10 tysięcy złotych, to nadal trudno mi nie patrzeć na te zegarki jak na coś o bardzo dobrym stosunku jakości do ceny. I wyobrażam sobie, że dla kogoś, który po raz pierwszy sięga po Nomosa, dla kogoś, kto wcześniej posiadał na przykład zegarki szwajcarskie w tych przedziałach cenowych, wejście w świat tych czasomierzy może być naprawdę przyjemnym doświadczeniem i zobaczeniem, że zegarki z innych krajów oferują coś zupełnie innego i coś, co może się wydawać znacznie ciekawszym pakietem. Dla mnie jest to absolutnie fantastyczny zegarek i jedna z takich najprzyjemniejszych niespodzianek, bo pomimo tego, że ja go bardzo pozytywnie oceniłem po naszym pierwszym spotkaniu i nawet już po zdjęciach w internecie, to ja często jestem tak podświadomie nastawiony na pewne rozczarowanie, bo bardzo rzadko jest tak, że te początkowe zachwyty znajdują odzwierciedlenie w doświadczeniach znoszenia, a tutaj niewątpliwie znalazły. Czekam z niecierpliwością na kolejne wersje kolorystyczne tego zegarka, bo już na targach Watches and Wonders, gdy wszystkie te limitowane wersje były wyprzedane, czyli Nomos, pokazując ten zegarek szerszej publiczności, nie miał już tak naprawdę czego sprzedawać. Przedstawiciele marki wspominali o tym, że wyciągną z tego wnioski i na pewno w przyszłości pojawią się Kolejne kolory, a to jest zegarek, który dużo zyskuje na różnych kolorystykach tarczy. Te takie zachowawcze wersje podstawowe troszeczkę do mnie nie przemawiają, natomiast większość tych wersji limitowanych przemawia bardzo. I myślę, że jest to zegarek, który trafi do mojej kolekcji. Nie wiem jeszcze w jakim kolorze. Najchętniej wziąłbym właśnie tego szarego lub też czerwonego. Te podobały mi się najbardziej, no ale niestety spóźniłem się. Jeśli jednak Wam się podobają wersje regularne, to mogę ten zegarek z czystym sumieniem polecić. Dziękuję Wam za obejrzenie. Mam nadzieję, że recenzja Wam się podobała, że podobał Wam się również zegarek, a także kwestia takiego rysu historycznego marki Nomos i mojego spojrzenia na tę markę. Dziękuję za obejrzenie. Zapraszam następnym razem.